Dzień dobry, szalom. Ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem znajomy Barabasza. To jest Hearts of Iron 4 na modyfikacji Imperator Rome 5. Łapek górę, soczysty komentarz. Zapraszamy kolejny odcineczek przygód pana Aragorna. To jest odcinek nagrywany na bieżąco. Wiem, że poprzednich kilka, nie przyznam wam się ile, ale wtedy mnie trochę poniosło i trochę dużo do przodu nagrałem. Jak co niektórzy zauważyli, że nie było nazywania osad, nie było do odnoszenia się do komentarzy. No, prawie 15 odcinków z rzędu poszło. Trochę przesadziłem i nagrałem do przodu, ale mi się dobrze grało, dobrze mi się grało. W pewnym momencie mnie trochę irytowały te bitwy, ale siedziałem i sobie tłukłem. Tłukłem sobie tego pana Aragorna, tymi żbiczkami kajtowałem.
Your orders, my lord.
Wam się też dobrze mimo wszystko oglądało, także spoko. Starałem się być na bieżąco, mimo wszystko czytać wasze komentarze. A to, co tam sobie wypisywaliście, co braliście pod uwagę. Teraz tak, podpowiedzieliście mi, po pierwsze, ja sam o tym zapomniałem, że można jednostką zablokować porcik, co nam zrobi quest.
Your orders, my lord.
Tylko ja nie wiem, czy to będzie jako port, czy... Bo to jest wioska, to nie ma portu zbudowanego. No ale wyślemy, że jednostką lądową, Gandalfa wyślemy, żeby zablokować. Nie wiem, czy on to zablokuje, czy nie, no bo to jest ta osada, nie? To jest ta osada? No to jest to. To mamy zająć, żeby porcik, cyk, cyk, cyk.
Yes, my lord.
Rozumiesz, rozumiesz. Generalnie to idziemy wklepać Angmarowi.
Your orders, my lord.
Tu jest jedna armia w mieście, a druga stała obok, z tego co pamiętam. Gdzieś tu mieliśmy szpiega, mieliśmy gdzieś? O, tu jest szpieg, no właśnie. Jak z tego co pamiętam, tutaj była jedna duża armia, druga tutaj była. Karndum na razie się wycofujemy, bo może jest szansa, że wygramy, zniszczymy im dynastię. Bo tam jest dwóch ostatnich członków rodziny, z tego co pamiętam. Więc Karndum na razie odpuszczamy, tu spartańscy krasnale będą termopile robić dosłownie. Nasi Spartanie kurduplowi o krótkich nóżkach, sprinterzy, nie długodystansowcy, krótkodystansowcy jak pan Ghibli. Cieszy mnie to, że w końcu pan Gandalf się pojawił. Jak prawdziwy czarodziej, niby spóźniony, jest 76. tura, wy widzicie, jest 76. tura. Pan Gandalf łaskawie pojawia się na linii frontu, żeby brać udział w bitwach swoją kawalerią. Ale jakby to powiedział, że czarodziej nigdy się nie spóźnia, tylko przychodzi wtedy, kiedy uzna to za najbardziej stosowne, czegoś tak był ten cytat. Nie chcę kaleczyć, ale wy rozumiecie, o co chodzi, nie? Jak tam Frodo, chyba Frodo mu zarzucał, że się spóźnia, a teraz zajączek wyrzuca Gandalfowi, że się spóźnia.
Your orders, my lord.
On się nie spóźnia, on po prostu miał interesy do załatwienia. Mówiliście też, że jak stworzymy Arnor, to że będzie można pana Aragorna przetrenować i że dostanie nowy wygląd.
Yes, my lord.
Jeżeli on dostanie taki wygląd ala ten taki gondorski, już ta taka zbroja gondorska, wiecie, jak tam z filmu było, czy coś ten deseń, no spoko, ale mi się podoba ten taki rzezimieszkowy, bandycki kapturek pana Aragorna, taka jedna jednostka. No ale jak będzie, to przetrenujemy, żeby klimat lore zachować. I teraz tak, wiem, że wieżyczek nie stawiałem. To w ogóle tym jednym oddziałem próbowałem stawiać wieżyczki, co śmieszne było, jak sobie tak patrzyłem potem. Wiem, że wieżyczek ja stawiałem, ale oddelegujemy teraz pierwszego generała, jaki się pojawia, delegujemy do stawiania wieżyczek. Będzie chodził i stawiał wieżyczki. Druga kwestia jest taka, że Primo Ballerino, mówiliście, że mogłem sprzedawać osady Bri za pieniądze.
Bo potem i tak ich zaanektujemy. Z jednej strony jest to dobre, zwłaszcza do takiej poconej serii, gdzie gramy na najwyższym poziomie trudności, trzeba pocić, ale z drugiej sprzedawanie osad, które potem i tak wiem, że nam zwrócą przy aneksji. Mógłbym teraz im, nie wiem, pół kraju sprzedać, jak jesteśmy w przeddzień zaanektowania, bo zostało ile do budowy? Dwie tury. Trochę naciągane, trochę naciągane. Poza tym nazwy osad. Nazwy osad. O, widzę, że idzie kolejna armia goblińców. Mangonele mają. Wow. Dobra, no ale tu już jest taki garnizon się zrobił, są porządne mury, że to da radę. Nazywanie osad. Trochę osad nazywaliśmy. Także możecie pod tym odcinkiem, tu jakieś jednostki szły, chyba przesyłaliśmy z tego co pamiętam. Mamy trochę Bandit Townów, Bartłomiejowice, w Modgrahamki. Możecie dawać swoje pomysły <clears throat> pod tym odcinkiem. Goblin Town jest do nazwania, ta wioska jest do nazwania, ta wioska. Fajnie by były lorowe, klimatyczne z nawiązaniem do serii, tutaj wszystko jest do nawiązania. Ładnie mi na rozpis treści o tym Angsul, że to faktycznie ma z tym Ossul powiązanie. Tu są osady do nazwania, to zwłaszcza to Bardadzie w Szczebrzeszynie, Bytom to chyba nasze, Furnace, to Dead Man's Dyke też bym chyba zmienił, taki średni, no Anuminas musi zostać, nawet spoko brzmi. Zakopane odzyskamy. Nie wiem, jak to Hobbitu utrzymują, no chyba, że jak bot to trzyma, to te zjawy się nie respią, ale spoko. Dobra, to tak tytułem wstępu, teraz nas czeka prawdopodobnie gigantyczna bitwa. Gigantyczna bitwa, bo będziemy tankować tę armię. To będzie ostateczna bitwa o północ. Jak to i wygramy, no to już wtedy mamy północ zabezpieczoną, możemy się cofnąć, przegrupować, przetrenować, no. Bo finansowo jak jest? No finansowo coś w końcu zarabiamy, można powoli budować ekonomię naszego kraju, ale myślę, że jakbym drugi raz grał panem Aragornem, to byśmy inaczej zagrali. W sensie nie tak agresywną ekspansję, tylko byśmy powolutku, na spokojnie, z wykorzystywaniem fortów, żeby te kory rozbudowywać, bo wtedy poleciliśmy, znaczy teraz poleciliśmy z szybką ekspansją, bardzo szybką ekspansją, dobra. A znajomy końca tury, żeby nie było, że znowu odcinek przegadany, tylko troszeczkę przegadałem. Zajączku, <laughs> gdzie jest nasz dyplomata? Nasz dyplomata podróżuje do Kurdupli.
Yes, without question.
Krasnalaki, słuchajcie. Sprawa jest taka, że prawa handlowe, ale zapłacicie nam za to, bo Aragorn stał się chciwy, odkąd zaczął handlować z Mordorem. No to jest chciwy na pieniążki pan Aragorn. Odrzucone po prostu prawa handlowe. A jakbyś dał... Kurde, chciałem stówę dać. No dobra, niech będzie. Ale informacja o mapie. Kupicie na pewno. Krasnale są bogate, co prawda bez Eraboru. Ale stać was na ładne garnki. Widzicie, typowy sprzedawca, ten akwizytor garnkowy chodzi, sprzedaje ameliniowe. Za 1000? Nie, nie stać ich. No cóż, dobra, w następnej turze pomyślimy, pogadamy. Skończ turę, skończ turę. <laughs> Pana Gandalfa przechwycił. Odciągnęliśmy jedną armię. Pan Gandalf stał się bejcikiem. No i o to mi chodziło, bo ja byłem gotów klepać się z tymi dwoma armiami jednocześnie. Tak mi się wydaje. Chociaż może bym przesadził. Nie, no zobacz, oni mają, zobaczcie, no tutaj nic sensownego nie ma, to jest naprawdę... Dobra, mają najemne miecze, mają generała w postaci Witch Knightsów.
Ale tak naprawdę no to już jest jakiś Volkssturm. Totalny Volkssturm. To było dobre, że zraszowaliśmy Angmar, bo on nie miał... Szybko odcięliśmy go od tych dobrych jednostek. Co widać, że tutaj już samymi Volkssturmem biega. Ale faktycznie musiałem mu się respić, bo i tak dużo armia wystawia. Ty, Gandalfie możemy się wycofać. No cóż, <laughs> panie Gandalfie, znowu go gdzieś wywali i znowu go nie będzie na bitwie. Patrzcie to. Gdzie go wycofa? Tylko żebyś przeżył.
Rally to me, men! We must regroup!
Nie, aż tak daleko nie. No to może wróci na bitwę. What the heck? Moonlokiem Gandalf z... O Jezus. Zaatakujesz? Nope. Znowu jakaś śmieszna armia goblińców nas oblega. Spoko, naklepiemy im. Są zamieszki w Carn Dum. Gdzie ta armia poszła? Ta armia jeszcze nie zaczęła nas nawet oblegać. O, świetnie. Dużo bardzo wy jesteście wkurzeni, bardzo wy jesteście wkurzeni. No cóż, jest jak jest. Raport konstrukcyjny. Guildhouse'y się pobudowały. Zrobisz drogi. Zrobisz drogi, bo to jest najwyższy poziom Guildhouse'a. Podobało mi się, jak w komentarzach rozpisywaliście Zajonc, Amebo, buduj drogi, buduj farmy, a nie tylko te guildhouse'y. No ale zobacz, 40% <laughs> taniej budowa. Rozumiesz, rozumiesz. Za drogie, porządne drogi 1000 golda zapłacimy, 1000 dolarów i tylko w dwie tury. A tak to zobaczcie, zobaczcie. Opłacało się, naprawdę. Naprawdę się opłacało. Dobra, na razie więcej nie buduj. O, generał. Wieżyczkowy, a pod oblężeniem. Dobra, to jak odbijemy. Czeka nas dużo bitew. Czeka nas bardzo dużo. Angmar wypuścił jeńców, których po... Z czego to jest zdjęcie? Nie kojarzę. To jest z Lotra? Co to jest za scena? A, jednego tego jeńca wypuścili, pana Gandalfa. Dobra, czekajmy na bitwy.
Your orders.
Chcemy dużą bitwę z Angmarem teraz?
Yes, my lord.
Jezu, ale Gandalf ma porąbany zasięg ruchu.
Your orders, my lord.
Już on całą północ może na jednym koniu przejechać. Znaczy on ma tego swojego specjalnego kunia. Kunia plus 30 plus jakieś te swoje buściki. <laughs> Golluma ma, który się za nim pałęta.
Yes, my lord.
Cóż, jest jak jest. A, i mówiliście, że jakby pan Aragorn miał raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Your orders, my lord.
Jakbyśmy mu jedną rzecz wyrzucili z ekwipunku, to na przykład elfiego przyjaciela moglibyśmy mu wyrzucić. To... O, albo tego, Evenstara. Dobra, prezent do Darweny. Kim ona była? To by mógł mieć pierścień dla siebie. No cóż, Gandalf z pierścieniem też jest fajną opcją. Bardzo fajną opcją. Wiecie, będzie dobro czynił i tak dalej.
Your orders, my lord.
Dobra, no to co? Duża bitwa z Angmarem. Będą się bić? Będą się bić. To jest dziedzic frakcji, właśnie, to trzeba go ubić. Oni co? Mają balistę i kunia. Znaczy kunia, warga i to jest jedyne, z czym jest problem. Mają jakichś łuczników? Mają jednych łuczników, no ale my mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dużo łuczników, kunia.
Rzezimieszka, pana Aragorna, bitwa. Wielka kolejna bitwa. Nocna nie, bo nie będzie nic widać. A pan Aragorn będzie w szale biegał z pochodniami i nas górę palił. Skipnąłem kilka razy pogodę, bo jest mgła i śnieg pada. I tak się zastanawiam, nie pamiętam czy... O Jezus, ażem pogodę znalazł. To ma duże znaczenie na łuczników. Pamiętam, że las daje im jakiś debuff, chyba fizycznie, ale nie wiem, czy pogoda wpływa na zasięg, na widoczność na pewno, ale na zasięg i jakość strzelania? Nie pamiętam, czy jest taka mechaniczka, bo tak teraz myślę, że w tym nowym Faraonie ma być ta dużo dynamiczniejsza pogoda. Czy w ogóle ma być dynamiczna pogoda, która ma mieć duży impact na bitwę? Także może być ciekawie. Myślę, że klasycznie się rozstawimy. Luźna linia rzezimieszków z przodu. O, może nie aż tak. Generałowie. Ciach, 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 ciach. Generałowie. Potem <laughs> horda rangerów. Ej, tak sobie ostatnio graliśmy na streamie Isengardem. Polecam. Ostatnio na streamach dość mocno gramy tego Divide and Conquer. I tak się zastanawiam, że w sumie Rangerzy to jest chyba jedna z mocniejszych jednostek na Divide and Conquer, na modyfikacji. Nie dość, że ona jest na początku. Nie dość, że to są łucznicy, więc już macie możliwość przewagi ogniowej i kajtowania przeciwnika, co jest mega mocne w Total Warach. To nie są aż tak drodzy i tak ciężko ich trenować, w sensie taki jest duży cooldown jak przy zwykłych elfich łucznikach. Są naprawdę mocni, wręcz też potrafią się bić. Także ci elfi łucznicy to jest... Pokaż, pokaż Gandalfa białego! Jezus, panie Gandalf! Czemu oficerem, znaczy komandierem, no tutaj tym flagowym jest Rzezimieszek. Pana Gandalfa. Widzicie, tutaj cyk, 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 pan Gandalf. A tu chłop Rzezimieszek. Rzezimieszek na koniu? Rzezimieszek tutaj. Rozumiesz?
Sharpen your swords!
Że pan Gandalf też docenia jak zajączek potęgę rzezimieszków. A, no i pan Aragorn tutaj z przodu, żeby fajtować. W ogóle pan Gandalf ma laskę swoją, w sensie tą białą. W sensie, no, ten kij, drzewiec, który coś robi. To jest pierwsza bitwa z panem Gandalfem, 77 tura? Pierwsza bitwa, gdzie Gandalf jest, a nie tylko umiera w forcie. No cóż, o, wszyscy zaczęli strzelać. Kawalerię z flanek od razu poślemy, żeby tą mangonelę balistę, to są balisty ubiły, bo to faktycznie może zaboleć. A resztę myślę, że rzezimieszki pan Aragorn i horda strzału wytankuje. I nie ma to jak szarża kawalerii Gandalfa w rytm celtyckich fletów. Mieli zaatakować obsługę balisty, a nie balisty. Coś ci się pomyliło od tego fajkowego ziela, ale niech będzie. <laughs> Niech będzie, <laughs> panie Gandalfie.
U, jaka masa tutaj biegnie. Oszczelać to! Kill them all! O, Gandalf szarżuje znowu, pa, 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 jak leci. W ogóle chłopowi się linie rozbiły, no zobaczcie, my wystrzelaliśmy. On jedną jednostką dobiegł, potem zaczął tego Gandalfa ganiać, no totalny pogrom. No to jest już death stack, dosłownie death stack, jeżeli chodzi o Dunedainów naszych i pana Aragorna. Ura, husaria Gandalfowa, uderzać! Ciu, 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 z karabinku konnych, laserowych. Dobrze, dobrze. A kawaleria tutaj się przyda, będzie ścigać to, co uciekło. Ty, oni żyją. Nie chcą się poddać. Myślałem, że ta szarża ich złamie. No. Give up, panowie. Bo tu falanga idzie. O, falanga na Gandalfa, uciekaj! I pan Aragorn walczy z jednostką tego generała, ale panowie, goddammit. Nie strzelajcie po tych, bo bardziej po swoich niż po naszych strzelacie. Pomóżcie tutaj Gandalfowi, bo on już zapomniał, że musi unikać piechoty, jak stoi w miejscu. O, i wrogi generał nie żyje. Lord Sardarok, to jest dziedzic frakcji angmarski, więc może się uda wybić całą dynastię. Dobrze, strzelajcie tych. Fajnie, jakbyśmy całą tą armię zmasakrowali, także trzeba dobrze kawalerię ustawić, żeby łapała to, co przeżyło i ucieka. Bitwa wygrana. Cała wroga armia została rozbita, zanim de facto podeszła. No zobaczcie, jak tutaj to jest usiane tymi kropkami. Ta nasza przewaga ogniowa, na nasze żbiczki, które teraz sobie kucają w krzakach i udają, że ich nie ma. No to to jest coś strasznego. <laughs> No zobaczcie, nie mieli żadnych szans. Żadnych. A jeżeli cokolwiek podeszło pod nasze linię, to pan Aragorn mieczorem ich trzasnął. Takie straty. 1100, straciliśmy 65, oni 2400, przeżyło 3. Ty, ciekawe, czy jedna salwa takiej armii wystarczyłoby, żeby ubić Barloga z Morii. Ciekawe. Tylko że Barloga nie striggerujemy, bo krasnale go zajęły. Tak mi się wydaje, że tam skrypt już się nie załączy, jakbyśmy chcieli przypadkiem Khazad-dûm zająć. Oczywiście execute them all. Świetnie. Piękne zwycięstwo. Bardzo dobrze. Wroga armia rozbita. Teraz tak. Bez pana Gandalfa wy zejdziecie chyba dalej?
Your orders, my lord.
Mi się wydaje. Znaczy na pewno panem Aragorn...
Yes, my lord.
Czy my będziemy to szturmować, oblegać 6 tur? Goddammit, trzeba ich jakoś wyciągnąć z tego miasta. Możemy znowu zrobić tak, że panem Gandalfem podejdziemy, żeby ich zbejtować, żeby wyszli z tego, no bo szturmować to ten zamek trochę ciężko by było.
Yes, my lord.
Daj szpiega, o właśnie, daj szpiega. Może coś stoi obok.
Approaching.
Nie, niczego obok nie ma.
Approaching.
Nie wejdź do środka przypadkiem, żebyś nie zginął. Co to jest? To jest lider frakcji, no właśnie.
Ty nie masz nic. Tylko że my tego nie wystrzelamy, bo nam strzał braknie.
Your orders, my lord.
Dobra, zarzućmy przynętę, tylko ja nie wiem, jak bot się zachowa. Panem Gandalfem podejdziemy i będziesz na razie trzymał oblężenie.
Your orders, my lord.
Jeżeli tego nie skłoni do wyjścia, to tutaj postawimy jeszcze konnicę, która się wycofa, a reszta armii niech stoi tu w krzakach.
Yes, my lord.
Może się schowacie. Chowacie się. Aha, jeszcze jedną konnicą to weź tą wioskę rybacką zablokuj. Tylko nie wiem, czy ja będę mógł zablokować, bo to nie jest port, tylko wioska rybacka. No nie wiem, w każdym razie stań sobie tutaj. Jedną turę najwyżej poświęcimy. Jeżeli nie wyjdzie, znaczy pana Gandalfa na pewno zaatakuje. Pytanie, czy pójdzie go ścigać, bo się nim cofnę raz. Czy będzie tych ścigał? Chodzi o to, żeby tą armię wyciągnąć z miasta, rozumiecie, nie? Dobra, to jeszcze jedną bitwę trzeba stoczyć o... Tutaj cały czas ten garnizon siedzi. Trzeba miasto, stolicę odblokować.
Your orders, my lord.
To nic specjalnego nie mają. O, jaką ładną wieżyczkę zbudowali, no zobacz. No zobacz, jaka ładna wieżyczka. Aż bym chciał poczekać jedną turę i dać im zaszturmować nas. Tak sobie wyobrażam żbiczki, które mi spamią PW na Discordzie, zajonc kiedy nowy odcinek Pan Aragorna. No, zarycz. No, zbustuj moralki. Zbustujesz moralki? O. <laughs> Pięknie to wygląda. Nie no, piękna jest ta modyfikacja. Piękne! I rozumiecie, całą armię mu wybiliśmy, trochę strat ponieśliśmy i tylko ten generał tu się opiera. No zobacz. Umrzyj, ziomuś.
The enemy are utterly vanquished.
O, ubił go tym nożykiem. No sporo straciliśmy, no bo trzeba było wyjść i tej naszych najsłabszych tych wykorzystać.
This is a great victory worthy of only the mightiest of generals.
Trochę generałów pobijali, ale jest spoko. Execute them all. Świetnie, stolica obroniona. To mi się podoba. Szkoda tylko, że musimy... Plus 2 do autorytetu, tak, wrogie siły rozbite. Musimy na nowo przetrenować was przetrenuj, możemy coś tu zrekrutować fajnego. O... Ci włócznicy na razie nie. Szpiega poproszę. I teraz tak, zgodnie z obietnicą wieżyczkowy wyrusza.
Yes, my lord.
Wieżyczkowy wyrusza. Zacznie stawiać wieżyczki. Przede wszystkim zacznie tutaj od tego przejścia z goblincami. Postaw wieżyczkę. Co nam powiesz?
This tower will keep vigil over the land.
Powiesz nam, że tutaj Elrond wielki biega sobie.
I would fight for your people as if they were my own, friend.
Z ziomeczkami po okolicy. To jest w ogóle miejsce słynnej bitwy. Coś tu się wydarzyło. No i pójdziesz dalej. Tu postawisz wieżyczkę. No wiecie, klasycznie będziemy wieżyczkować wszystko dookoła, jak się da, gdzie się da. Postaw... Co to jest? Meeting hall.
Na razie szukamy tam, gdzie możemy zarobić na budynkach. Na przykład tutaj, o. O, i na przykład tutaj tańsza budowa będzie. No i cyk, pieniądze spożytkowane. Chłe, chłe. Została jedna tura. W następnej turze powinien zrobić się Dom Królów. Zobaczymy, co to da. Zjednoczenie Arnoru. W następnej turze też prawdopodobnie ostatnia bitwa z Angmarem, jeżeli dobrze wszystko pójdzie. Także dajemy końca tury. Niby to jest małe kliknięcie, małe pominięcie tury, małe skipnięcie tury dla przeciętnego żbiczka, ale wielkie dla pana Aragorna i dla wszystkich Dunedainów. I dla wszystkich żbiczków, którzy od początku tą serię śledzą i kibicują zbrodniarzom wojennym ze Śródziemia. Okej, wychodzi z miasta, atakuje pana Gandalfa, tylko pytanie, czy on poleci dalej. Czy on poleci? Przy okazji jeszcze raz zobaczymy, co ty masz. No, same śmieciowe jednostki, jeden oddział wargów bez balisty, trochę łuczników. Jesteś jakąś specjalną jednostką? Nie, to są zwykli Witch Knights. Tu się wycofamy tak panem Gandalfem, żeby on tylko troszeczkę tuptał do tyłu.
We are disgraced. Fall back and retreat. Pulling back from the wall.
Patrz, nie chwycił bejcika. No dobra. Tam było chyba 7 tur oblegania. No 7 tur nie będziemy oblegać, będziemy tu szturmować. Snoke Orc Dominion. Gundabad się rozszerza. My od Gundabadu jesteśmy odcięci przez Easterlingu, więc to nas raczej nie interesuje. Żaden problem. Zamieszki. Właśnie, co jest z tym Carn Dûmem? I... Czekaj, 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 żeby nic mi się nie kliknęło.
Honor.
No dobra. Gdzie jest ta armia? Bo ja tu wam zostawiłem miasto do przejęcia, a ta armia zniknęła. Well, no nie o to chodziło. Vanuminas się zrobił Dom Królów. I co teraz? Raport z końca tury, ogłoszenia frakcyjne, raport konstrukcyjny, może trzeba jeszcze jedną turę poczekać po tym. No dobrze, ale jak mamy wieżyczkowego, to się nacieszmy wieżyczkami, bo znowu powiecie, że wieżyczek nie stawia. Seria wieżyczkowa, a tu wieżyczek nie ma, cyk, wieżyczka. Tutaj widzę, że będzie potrzebna wieżyczka.
Power will keep vigil over the lands.
Przy granicy z Imladris jest, więc od razu tutaj zawiniesz na boczek.
Honor.
Mamy 6000, dobrze, pieniążek się kręci.
Making camp here.
Przetrenuj ciebie, przetrenuj ciebie, przetrenuj ciebie. Mamy agencinę szpiega. Wystaw go gdzieś tutaj.
Tomorrow's journey.
W głąb goblińców, żeby widzieć, co tutaj biega.
I shall continue.
Powiem o tych łucznikach, oni mieli być wsparciem, przerzuć was, a my tu chyba wracamy do oblegania
Yes, my lord.
We're combining forces.
tego zamku. On się 6 tur będzie bronił.
We shall make
Czy możemy sobie pozwolić na 6 tur stania tutaj?
assembling a mighty host, as you command.
Ewentualnie wystrzelamy wszystkie strzały, cofniemy i jeszcze raz zaatakujemy. Tak myślę. Albo ustrzelimy dziada w sumie. Jak go ustrzelimy, to jest koniec. No tak, przecież możemy go wystrzelać. <gasps> Jezus, jak to będzie mały zamek i ja będę miał wszędzie zasięg, to my go po prostu wystrzelamy. Jezus, jestem geniuszem. Mamy jeszcze 5000, można by coś pobudować. Na przykład tu można by drogi zbudować. Tu można by zbudować farmy.
W tej wiosce można by zrobić farmy. 1700. Tu można by zrobić farmy, żeby populacja zaludniali się po czystkach pana Aragorna. Czy ta osada się zbuntuje, czy my ryzykujemy? Napraw. Zacznij od tego. Dobra, zaryzykuję. To jest jakiś ważny generał? Nie, to jest jakiś randomowy generał. Wróć do tej osady, żeby podbić zadowolenie.
Yes.
Przejdź się kawałek Spartanami? Nie wiem, czemu ta armia nas nie zaatakowała.
Aye. As you wish. By your command. Yes. As you wish.
Gdzie oni poszli?
By your command. By your command.
Nie no, to są Esterlingowie. Nie mam pojęcia, gdzie oni poleźli tą armią dużą. Ale przekonamy się. Pewnie w kolejnym odcinku tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz. Do jutra. Cześć, cześć.